Wystarczy jeden ruch i można ruszać w miasto. Miejska komunikacja rowerowa opanowała miasta zachodniej Europy, a teraz dociera do Polski. System, którego twórcą jest niemiecka firma Nextbike, należy do najbardziej przyjaznych i prostych w obsłudze wypożyczalni rowerów. Żeby móc ruszyć w podróż, wystarczy wykonać kilka prostych czynności. Zarejestrować w internecie lub w biurze obsługi klienta. Potem zalogować w dowolnym terminalu, podając numer telefonu komórkowego oraz unikalny sześciocyfrowy PIN. Uwolnić rower z elektrozamka i drugiego szyfrowego zabezpieczenia. System wprowadzony w Polsce służy do pokonywania krótkich dystansów między gęsto zlokalizowanymi stacjami. Nasze rowery mają Wam pomóc w dotarciu do pracy, w wypadzie na lunch, na krótkie zakupy lub na spotkanie z przyjaciółmi. Dlatego też bezpłatnie każdym rowerem można jechać nie dłużej niż dwadzieścia minut. Po upływie tego czasu można wymienić rower na inny lub jechać dalej, ale wówczas trzeba już liczyć się z kosztami. Na nasze rowery można też liczyć, bo nigdy nie zawiodą. Są wykonane z najwyższej klasy materiałów, a ich konstrukcja sprawia, że są wręcz stworzone do jazdy w miejskich warunkach. Niezawodność systemu sprawdzona w kilkudziesięciu miastach w Europie i świecie wynika też z codziennego serwisu zarówno rowerów, jak i terminali, które każdej nocy w swoją opiekę biorą nasi serwisanci. Koszty po przekroczeniu darmowego czasu użytkowania jednego roweru nie są wielkie, ale trzeba o nich pamiętać. Jeśli zechcemy jeździć rowerem miejskim do godziny, wówczas musimy liczyć się z kosztem dwóch złotych. Natomiast jeśli zaplanowaliśmy dłuższą wycieczkę na rowerze miejskim, wówczas za każdą następną godzinę trzeba zapłacić cztery złote. Wystarczy jednak odrobina dyscypliny, bo w praktyce zmieniając rowery możemy jeździć do woli za darmo. Czerwiec dwa tysiące jedenastego roku to historyczna już data początku rewolucji rowerowej w Polsce. Rozpoczęła ją we Wrocławiu firma Nextbike Polska, wprowadzając na krajowy rynek system najnowocześniejszych wypożyczalni rowerowych, który sukcesywnie będzie rozwijany. W metropolii śląsko-zagłębiowskiej, Krakowie, Poznaniu połączą całe wybrzeże bałtyckie od Świnoujścia po Hel i dotrą do Warszawy i innych miast. Przede wszystkim ekologia, ale także wygoda użytkownika i odciążanie komunikacji miejskiej. Właśnie dlatego systemy bezobsługowych wypożyczalni powstają w Polsce. Chcemy każdego dnia dawać Wam sposób na poruszanie się po mieście, uzupełniając komunikację autobusową i tramwajową i zachęcać do rezygnowania z samochodu jako środka komunikacji wewnątrz miast.
Zwrot roweru jest równie niekłopotliwy jak jego wypożyczanie. Wystarczy podjechać do dowolnego terminalu, wpiąć rower w wolny stojak, zapiąć szyfrowe zabezpieczenie i nacisnąć przycisk zwrot. Tak kończy się podróż. Ale podróż po Polsce systemu miejskich rowerów właśnie się zaczyna.